Młody zawodnik, który w ubiegłym roku w dwunastym numerem Piotr Protasiewicz, z numerem dwunastym Jacek Gomólski. Pola startowe w tej fazie zawodów jeszcze chyba nie są decydujące, ale poczekajmy, popatrzmy. Dobrucki, Jacek Gollob, Franków i Andy Smith. I pierwszy bieg ruszył. I w pierwszym łuku Jacek Gollob i Andy Smith na czele. Dobrucki w kasku z żółtym jedzie trzeci, Franków został dość daleko z tyłu. Jacek Gollob tuż przy krawężniku, Andy Smith szeroko, a więc parą jadą bydgoszczanie i pewnie nie przepuszczą ani Dobruckiego, ani tym bardziej Frankuwa. Dobrucki o kilka metrów za Jackiem Gollobem, który jedzie jako drugi. Andy Smith jest minimalnie przed, Bydgo-, przed ze starszym z Gollobów, ale, ale to jest przemyślane. To tak właśnie powinno wyglądać. Jeśli wygrywa się start, to potem pokrywa się całą szerokością swoich dwóch motocykli. O i teraz troszkę został Jacek Gollob. Został nieco z tyłu, czyżby jakiś defekt motocykla Jacka Golloba? Tak, on wyraźnie zwalnia. Nie, jednak nie. A jednak tak i upada Jacek Gollob. Aj, fatalna sprawa. No cóż, czyżby defekty, które tak dziesiątkowały drużynę Polonii Piła w poprzednim meczu, tym razem miały być udziałem zawodników Polonii Bydgoszcz? No, niespodzianka. Jacek Gollob, moment zwolnienia. Już jedzie, jak się to mówi, w szpic. Aj, i pada. To był ten właśnie mm, moment, kiedy... No właściwie, jak to się mogło stać? Dlaczego?
No coś, coś musiało nawalić w motocyklu Jacka.
I to, i to tuż przy, przy silniku. No dobrze, bez Kowalskiego, ale za to jest Flis, Protasiewicz i Gomólski. Protasiewicz czy Flis? Protasiewicz, Gomólski bardzo słusznie, tuż przy krawężniku. Przecisnął się na drugie miejsce, teraz odjechał daleko na zewnętrzną. Czy znajdzie sobie tam miejsce Flis, czy też jednak nie? Gomólski, Gomólski utrzymuje się na miejscu drugim. Flis jest trzeci, nie, już przeszedł na miejsce drugie, a Protasiewicz w przodzie. Co teraz zrobi Gomólski? Czy zrezygnuje z dalszej walki? No, zostaje wyraźnie z tyłu. Jakby jego motocykl był znacznie wolniejszy. Piotr Protasiewicz o kilkanaście metrów przed Robertem Flisem, a potem Jacek Gomólski. Jeśli tak ten bieg się zakończy, jeśli nie będzie żadnego defektu, no to będą to cztery punkty dla Jutrzenki Polonii Piła, tylko dwa punkty Piotr Protasiewicz, Flis przyjechał jako drugi, Gomólski trzeci, cztery do dwóch w tym biegu kibicom mistrz juniorów tegoroczny, juniorów do lat dziewiętnastu. Obaj, i Słaboń, i Okoniewski jeździli w Mistrzostwach Świata Juniorów. A teraz po starcie Tomasz Gollob na czele, potem para zawodników z Piły, no a został nieco Krzysztof Słaboń, ale Słaboń nie rezygnuje. Próbuje atakować po wewnętrznej. Jedzie tuż przed nim Okoniewski. Jest pierwszy Tomasz Gollob. Za nim Kessler, potem Okoniewski i wreszcie Krzysztof Słaboń. Troszkę daleko, daleko został Krzysztof Słaboń. Chyba trudno mu będzie zaatakować pozycję Okoniewskiego. No i jeśli tak się to wszystko potoczy do końca, to znów będziemy mieć remis trzy do trzech. Ale poczekajmy. Poczekajmy. Tomasz Gollob, wyraźna przewaga e, najlepszego polskiego żużlowca. E, za nim, za nim Robert Kessler. E, dobrze, szybko. No a Krzysztof Słaboń nie może, nie może nawiązać kontaktu e, i nie może nawet myśleć o tym, żeby zaatakować Rafała Okoniewskiego. Ostatni łuk, już tutaj się nic nie zmieni. Tomasz Gollob przed Robertem Kesslerem, Rafałem Okoniewskim. Taki jest, zesta- takie jest zestawienie zawodników, którzy pojadą w czwartym biegu. No ciekawe, co w tym wyścigu pokaże Michał Robacki. Jest tu dwóch młodych chłopaków, Robacki i Pecyna. Protasiewicz też przecież należy do ciągle młodych i obiecujących zawodników. No i Flis także. No więc popatrzmy na zawodników, którzy będą decydować pewnie w przyszłości o losach swoich drużyn. Dobry start i Robackiego, ale przede wszystkim Protasiewicza. Robacki na drugim miejscu, Protasiewicz pierwszy. Robacki atakowany jest teraz po wewnętrznej przez yy, Flisa. Nieskuteczny to był atak, ale teraz pewnie się powiedzie. Szeroko po łuku jedzie Flis, wyjeżdża daleko na zewnętrzną Robacki, ale jednak, yy, jednak utrzymuje się jeszcze Robacki. Yy, Obejrzał się za siebie yy, Protasiewicz, jakby yy, próbując zwalnia nieco Protasiewicz, żeby nie zrobić miejsca dla yy, atakującego Flisa, ale jednak stało się. Flis ciągle, ciągle właściwie ten atak trwał półtora okrążenia i zakończył się skutecznie. Flis na drugim miejscu, teraz jeszcze będzie próbował się dobrać do skóry Protasiewiczowi. Protasiewicz jedzie jednak o dobrych kilka, siedem, osiem metrów więcej przed Flisem. Zobaczył, że nie ma już możliwości wspomagania Robackiego, w związku z tym odjechał na bezpieczną odległość i kończy się ten bieg. Protasiewicz przed Flisem, Robackim, bo bieg piąty. Franków, Smith, Kessler i Tomasz Gollob ruszyli. I Tomasz Gollob oczywiście razem z Andy Smithem już w pierwszym łuku są na czele. Franków i Kessler e, z tyłu e, decydują o tym, który z nich będzie e, jako e, pierwszy próbował e, gonić parę bydgoską e, z czwórką w żółtym kasku Kessler. No i Franków <laughs> właściwie ściga się z Kesslerem.
No czym to się zakończy? A tutaj w przodzie para e, Bydgoska, Tomasz Gollob przed Andy Smithem. No tutaj e, chyba e, e, Tomasz Gollob próbuje jednak pokazać e, Smithowi, że e, jest szybszy. O właśnie. Tomasz Gollob, dobry, wyraźnie lepsza była tutaj. No, już prawie wszyscy są gotowi. Czekamy na Gomólskiego. Hans Nielsen bardzo skoncentrowany, przygotowany do startu. Nielsen, Gomólski, Dobrucki i Jacek Gollob. Świetny start Hansa Nielsena. Dobry także Jacka Golloba. No a co zrobi Gomólski? Gomólski jest w tej chwili trzeci. Daleko, bo na czwartym miejscu został Rafał Dobrucki. To niespodzianka. A Jacek Gollob próbuje dogonić Hansa Nielsena. Gollob czy Nielsen? Nielsen w przodzie. Teraz jego przewaga nieco się zwiększyła, ale to ciągle jest dość blisko. Ciągle jeszcze Jacek Gollob może go zaatakować. A tymczasem nie rezygnuje także ze zdobycia jednego punktu Rafał Dobrucki. Jedzie jednak czwarty. Gomólski ciągle, ciągle przed nim. Większa jednak teraz przewaga Hansa Nielsena nad Jackiem Gollobem. Ale nie rezygnuje bydgoszczanin. Nielsen przed Gollobem, potem Gomólski, no a Rafał Dobrucki zaskakująco słabo. Dobrucki jest ciągle czwarty. Już nie będzie atakować Jacek Gollob w pierwszej pozycji Hansa Nielsena. Nie będzie, bo za daleko, za daleko uciekł Nielsen. Nielsen przed Jackiem Gollobem, ale potem niespodzianka, bo oto Jacek Gomólski przyjeżdża
Już do szesnastu punktów, złoty medal dla Jutrzenki niemal pewny. We wtorek kolejny.
i Robacki. No i zobaczymy, jak się spiszą e, młodzieżowcy. Teoretycznie silniejsza jest para e, zawodników z Piły, ale no i tak, i to się potwierdza. To się potwierdza. Okoniewski jest na pierwszym miejscu, na drugie miejsce przecisnął się Krzysztof Pecyna. Atakowany jest w tej chwili przez Krzysztofa Słabonia. No i zobaczymy, czy ten atak się powiedzie. Nie, Słaboń pozostał na trzecim miejscu, a z tyłu daleko jest jadący w czerwonym kasku Michał Robacki. Para z Piły wyraźnie w przodzie. Jedzie jako pierwszy Okoniewski, jako drugi Krzysztof Pecyna.
W biegu czwartym pokonał już Pecynę.
No tak, ale wtedy tamten bieg straty odrobili młodzieżowcy. Protasiewicz, Dobrucki, Gomólski i Nielsen. No, wszyscy już prawie gotowi. Najbardziej skoncentrowany był przez chwilę Rafał Dobrucki, ale zorientował się, że jego partner Rzechan Protasiewicz, Dobrucki, Gomólski i Nielsen został na starcie Gomólski, a teraz Protasiewicz musi walczyć i o dziwo wcale nie z Nielsenem, lecz z Dobruckim. Dobrucki czy Protasiewicz? Dynamiczne wejście obydwu w łuk. Szeroko tuż przy ogrodzeniu jedzie Dobrucki, ale Protasiewicz pokonał Dobruckiego. Przecisnął się jeszcze przed Rafała Dobruckiego Hans Nielsen, ale obydwaj poloniści z Piły są za Piotrem Protasiewiczem. Zawahał się przez chwilę, zmienił nieco tor jazdy Piotr Protasiewicz, ale nadal jest bardzo, bardzo szybki. Nielsen próbuje dopędzić Protasiewicza, ale nie udaje mu się to. To jest ciągle odległość około ośmiu, może teraz nawet dziesięciu metrów. A Rafał Dobrucki został coraz, zostaje coraz dalej z tyłu. Protasiewicz, wspaniała jazda, bardzo szybko. Hans Nielsen nie jest w stanie go dogonić. Proszę, to już jest teraz piętnaście metrów. Już na pewno nic tutaj się nie zmieni. No chyba że defekt. Nie, nie będzie defektu. Piotr Protasiewicz, wspaniale. Hans Nielsen jako drugi. O ósmym biegu.
dwunastu punktów. Mówiłem o transmisji we wtorek z
Jacek Gollob czerwony kask, Robert Flis kask żółty, Andy Smith kask niebieski i Hans Nielsen biały kask. Czwarte. To będzie pierwszy w pierwszym łuku chyba Hans Nielsen. Nie, jednak Jacek Gollob, Jacek Gollob. Ale tutaj jeszcze Robert Flis próbuje z, z, z wewnętrznej. I oto niespodzianka. Spodziewaliśmy się walki wielkiej pomiędzy Hansem Nielsenem, Jackiem Gollobem i Andy Smithem. A tymczasem, oj jakże tu blisko. Jacek Gollob nie rezygnuje. Ani na centymetr nie odsunął się. Nie zrobił miejsca dla Hansa Nielsena. Jacek Gollob jest na drugim miejscu. Hans Nielsen trzeci, Andy Smith ostatni. To niespodzianka. A prowadzi, prowadzi Robert Flis. Taki jest żużel w wydaniu ligowym. Szeroko pojechał teraz w tym łuku Hans Nielsen. Wydawało się, że będzie mieć wielką prędkość na wyjściu na prostą. Tak rzeczywiście było, ale bardzo szybko pojechał także Jacek Gollob. Jeszcze jeden atak Hansa Nielsena po zewnętrznej. Broni się Jacek Gollob, ale Nielsen znowu atakuje i znowu po zewnętrznej. Tym razem pewnie Jacek Gollob jedzie trochę dalej przy wyjściu z łuku na zewnętrzną. Tak, nie zrobił tam miejsca dla Hansa Nielsena. Ale to jest ciągle, ciągle jeszcze dobra sytuacja dla Andy'ego Smitha. Smith zaatakował i przyjechał jako trzeci. Brawo!
Hansa. Z tego skorzystał Robert Flis atakiem przy krawężniku. Widzimy, wychodzi na prowadzenie. Tu mamy atak Hansa na pozycję Jacka Golloba. Jacek wytrzymał to bardzo dobrze, bo na, na w tej chwili
Kessler, Michał Robacki, Rafał Okoniewski i Piotr Protasiewicz. Taka, taki jest zestaw zawodników. Ruszyli. No i tu możemy spodziewać się pojedynku Okoniewskiego i Protasiewicza. Protasiewicz nie najlepiej ruszył ze startu. Okoniewski jest pierwszy, Protasiewicz drugi, Kessler trzeci. Został jako czwarty jedzie Robacki. No a zobaczymy, co teraz zrobi na własnym torze Piotr Protasiewicz. Już wyprzedził, już wyprzedził Okoniewskiego. Okoniewski jest nadal drugi, nadal trzeci jest Kessler. Robacki chyba sobie z Kesslerem nie poradzi, ale Piotr Protasiewicz, który no, nieco spóźnił się na starcie, teraz jest wyraźnie, wyraźnie szybszy od y, młodego Rafała Okoniewskiego. Kessler wydaje się być bezpieczny na swojej trzeciej pozycji, chociaż troszeczkę, troszeczkę wydawało się, że w tym poprzednim łuku zbliżył się do niego Michał Robacki. Już chyba wszystko w tym biegu rozstrzygnięte.
W tej chwili nieobecny przy taśmie maszyny startowej, już się do niej zbliża, kask żółto-czarny i Krzysztof Słaboń, kask niebieski, czwarte pole startowe. A swoją drogą to jakże to e, miła i partnego. Ruszyli Tomasz Gollob, a tym razem wydawała się przez chwilę, że będzie niespodzianka, bo na czele był e, nie kto inny, e, tylko Krzysztof Pecyna. Ale, ale Tomasz Gollob już sobie poradził. Jedzie jako pierwszy. Za nim jest Robert Flis, Krzysztof Pecyna na miejscu trzecim, a ostatni, czwarty jedzie Krzysztof Słaboń. No mówiąc szczerze, trochę więcej spodziewałem się po tym młodym chłopaku. Ale proszę popatrzeć, Tomasz Gollob nie pozostawia tutaj nikomu najmniejszego cienia nawet wątpliwości. O dwadzieścia parę, może nawet trzydzieści metrów już jest przed parą zawodników z Piły. A więc Tomasz Gollob, który jest klasą dla samego siebie, potem Robert Flis, Krzysztof Pecyna. <laughs> Haha, już tu na tym okrążeniu zaczyna świętować swój sukces Tomasz Gollob. Już na drugim okrążeniu, na trzecim, przepraszam, pozwolił sobie pojechać na jednym kole i teraz pewnie po wyjściu na prostą znów poderwie motocykl. Oczywiście, tak jest. Tomasz Gollob przed...
Motocykle Tomka, no bo Tomek bardziej pracuje manetką gazu, czuje te motocykle. Jacek musi mieć coś innego, tak stwierdził pan Władysław Gollob.
Ojciec i opiekun sprzętu dla Jacka. Tym razem ruszyli i Hans Nielsen jest na czele, a Jacek Gollob na miejscu trzecim. Teraz pewnie będzie się przedzierał na drugie miejsce. Nie, jednak Gomólski jest przed Jackiem Gollobem. Hans Nielsen, potem Jacek Gollob, który pewnie teraz znajdzie sobie miejsce przy krawężniku i wyjedzie przed Gomólskiego. No i jednak postanowił Jacek Gollob, zdaje się, pilnować tych dwóch i jednego punktu, żeby Rafał Okoniewski, który jedzie jako czwarty, nie miał szansy przebicia się przez, przed dwójkę zawodników Bydgoszczy. No tak, Hans Nielsen daleko w przodzie, o trzydzieści metrów przed parą Jacek Gollob i Jacek Gomólski, a Rafał Okoniewski jedzie tuż za nimi, no i próbuje sobie znaleźć miejsce do ataku. I to był chyba błąd, błąd Jacka Gomólskiego, który zjechał do krawężnika i teraz ma problemy z obronieniem swojej trzeciej lokaty. Już trzeci jest Rafał Okoniewski. Czeka jak Jacek Gollob, jak się to zakończy? Jest Jacek Gollob na miejscu Polonii Piła. Widzicie, długie są te dwie minuty. <laughs> Najpierw czterominutowa przerwa. Biały Hans Nielsen, Tomasz Gollob, kask czerwony i w pierwszym łuku, oj, wypchnięty, daleko wypchnięty na zewnętrzną Tomasz Gollob. Świetny start Hansa Nielsena. Tomasz Gollob jest drugi, Andy Smith trzeci. Gollob atakuje daleko po zewnętrznej, tuż przy ogrodzeniu. Wspaniała jazda Tomasza Golloba, aj, niewiele brakowało, spadłby z motocykla. Fatalnie, fatalnie, no ale nie rezygnuje. Andy Smith Za Tomaszem Gollobem. Gollob został o kilkanaście metrów za Hansem Nielsenem. On chciał za wszelką cenę pokazać, że tu na tym torze jest absolutnie najlepszy. No ale nie udało się. Niewiele brakowało, a przewróciłby się Tomasz Gollob. Teraz stara się dopędzić Nielsena. Jest bliżej. Jest tuż, tuż za Hansem Nielsenem. Błąd Nielsena. Szansa przed Tomaszem Gollobem. Gollob daleko na zewnętrzną. Zjeżdża do krawężnika. Nabiera większej prędkości. Jeszcze jedno okrążenie. Jeszcze jedno, jeszcze dwie szanse przed Tomaszem Gollobem. Teraz wjechał przed Nielsena. Jest przed Nielsenem. To niebywała sprawa. Został daleko, o kilkanaście metrów za Hansem Nielsenem. Odrobił ten dystans i teraz triumfalnie na jednym kole mija linię mety. Wspaniała jazda Tomasza Golloba.
Płot. No i w tej chwili widzimy, yy, że ma duże problemy, podniosło Tomka i naprawdę tylko, tylko temu, że ma tak bardzo opanowaną jazdę na motocyklu, u, ustrzegł się upadkowi.
To było bardzo, bardzo niebezpiecznie. Ale jeszcze raz w tej samej sytuacji, tego momentu kolosalnego zagrożenia dla Tomasza Golloba.
To jest ta, o,
siedem i ma już zapewniony tytuł Mistrza Polski. Mówiliśmy o wielu transmisjach.
E, a czy będzie po prostu sprawny i należycie przygotowany? Dobrucki, jak przygotowani do startu? I ruszyli. Jacek Gollob. Jacek Gollob i Andy Smith po zewnętrznej. Dobrucki. Dobrucki czy Gollob? Gollob. Dobrucki jest drugi. A jakby na przekór temu, co powiedziałem wcześniej. Tym razem Rafał Dobrucki w dobrej dyspozycji. Jest na drugim miejscu, teraz wyjeżdża na zewnętrzną, spróbuje zaatakować Jacka Golloba, ale, ale Jacek Gollob jest bardzo szybki, ale troszkę zbliżył się, zbliżył się Rafał Dobrucki, znów atakuje daleko po zewnętrznej, teraz wjechał bliżej do krawężnika, ale musi uważać, nie tylko musi atakować Jacka Golloba, ale musi strzec się przed Andy Smithem, który jest dość blisko. Dobrucki o kilka metrów zaledwie za Jackiem Gollobem, ale o następnych kilka metrów tuż, tuż za Dobruckim jest Andy Smith. Andy Smith jest bardzo szpanym zawodnikiem, malutki, nie widać go <laughs> właściwie na tym torze, ale, ale jednak sytuacja nie ulega zmianie. Ciągle Jacek Gollob w przodzie, za nim jest Dobrucki, jeszcze jeden atak Dobruckiego, ostatnia szansa i ostatnia szansa przed Andy Smithem, nie udało się. Pozostali na zwycięstwo w tym biegu. Jeszcze raz Tomasz Gollob, Hans Nielsen, Piotr Protasiewicz i Robert Flis. I kto? Znakomity start Tomasza Golloba, dobry także start Hansa Nielsena. Nielsen przy krawężniku, ale Gollob będzie pewnie szybszy po zewnętrznej. Nie daje za wygraną Hans Nielsen, ale Tomasz Gollob jest pierwszy w drugim łuku. Hans Nielsen, a i przewraca się. Przewrócił się Piotr Protasiewicz. Piotr Protasiewicz leży na łuku, bieg zostaje zatrzymany.
Sprytnie pojechał Piotr Protasiewicz, który przekonał się mówić, że wszyscy oczekują na zwycięstwo Tomasza Golloba. No ale zobaczymy, jak będzie. Czerwony kask Tomasz Gollob, żółty Hans Nielsen, biały Robert Flis. No i mamy powtórkę z tego, co było poprzednio. Hans Nielsen na miejscu drugim, Flis jest trzeci, a na czele jest Tomasz Gollob. Tomasz Gollob już o kilka metrów przed Hansem Nielsenem. Tym razem Nielsen pojechał daleko na zewnętrzną, ale Tomasz Gollob również. Jeszcze większa prędkość motocykla Tomasza Golloba. To już jest kilkanaście metrów. Już jest kilkanaście metrów przed Hansem Nielsenem. To widać wyraźnie, że na tym torze i w dniu dzisiejszym zwłaszcza Tomasz Gollob jest po prostu nie do pokonania. Już teraz jedzie na jednym kole. To wybija trochę z rytmu. To pewnie nie pomaga w tym, żeby szybko jechać. No ale taki jest Tomasz Gollob. On lubi popisywać się swoimi ekwilibrystycznymi umiejętnościami. On wspaniale panuje nad motocyklem. I co? Znów koło w górę? Tak jest. Myślę, że Hans Nielsen byłby tutaj bezlitosny, gdyby popsuł Tomaszowi Gollobowi tę okazję do świętowania. Już nic na pewno nie zrobi. Ostatni łuk, ostatnie wyjście na prostą. Tomasz Gollob, Tomasz Gollob pierwszy. Przyjeżdża za nim Hans Nielsen. Czekamy jeszcze na Roberta Flisa. Flis zbliża się.